Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Ignacy, witam was w kolejnym odcinku z gry Heroes Chronicles Wojownicy Podziemi. 300 podejście do kurwa tego samego. No ja mam czerwonego klucznika. To mogę przejść tam. Tak zróbmy. Chodź tu, gdzie ty jesteś? Tutaj. Śmigaj tu. Tu się przydasz bardziej, jeżeli chodzi o jakiekolwiek czyszczenie okolicy. Ty zaś, gałganku, gonisz tego śmiecia. Mam nadzieję, że go ustrzelisz w końcu. Oczywiście pewnie uprzednio się ulepszysz w wszystkich budynkach świata. O, czyżby zamek fioletowego? Blokuj mi te budynki. Dobra. Nie powinno mieć problemu dla mnie. Dawaj do przodu. Dawaj psa. Nie musisz. Pies dokończy. Nie potrzebujemy trzech nieulepszonych. Ifryty potrzebujemy. Nie, jakoś strasznie. Śmigaj tutaj. Dobra. A jest jeszcze jeden zamek, w którym nie mam magildów pobudowanych, więc pobudujmy wszędzie. Piątopoziomowych, czy mi się opłaca budować piątopoziomowe? Może Dimension Door mi to da. Nie, no to pewnie mi da ofiarę, a jestem bardziej niż pewien, że wyskoczy mi jakaś ofiara. No kurwa, proste. Żadnych żywiołaków przyzwać nie mogę. Kurwa, i jeszcze więcej, jeszcze koksu. Szczerze powiedziawszy, to naszło mnie co innego. Ty jesteś bardzo blisko tutaj, więc tobą się zajmie kto inny, a ja wrócę tamtych gałganów ganiać. Okej, wleć sobie aniołem, spoko, zabijesz mnie go nawet. Nawet nie. Ma slow, przy jakimś... Pognębmy ich tutaj może jakoś. Tak zrobimy. O, ale to spierdoliłem. <laughs> Ale jestem gałganem. Dobra, powinieneś go zabić. Nawet mi jednego nie zabiłeś, śmieciu. Dobra, po tobie przynajmniej. Teraz trafisz, Ignacy? Dzięki, mordo. Fajnie, że trafiasz w końcu. Yo. O, budki przyspieszenia. To już miłe. Dobra, zostaw sobie. Ja mam tutaj ważniejsze rzeczy do porobienia teraz. Jezus Maria. Nawet mi się tej obrony tak już nie chce prowadzić. Będzie znowu taka gówniana po prostu obrona, która będzie polegała na tym, że wróg ma dwutygodniówkę, ja mam tygodniówkę i po prostu się bijemy. Pasjonującej po prostu w pasjonującym pojedynku, no. Jakiś chujowy zamek. Zdobądźmy to.
Już macie z 3 tygodnie tutaj. No, z 3 tygodnie, nie więcej. Włóż im do środka łańcuch. Przeklęta ziemia. Pasjonujące po prostu. Haste. Haste. Dawaj tak. Wait. Chodź tutaj do mnie. Otwórz tylko drzwi. Bardzo dobrze. O Jezu, jak dobrze. Tym? Dobra. Ty się zajmij tym. Dobra. Zrób tak. Teraz dla... Tu pierwszy poziom czarów tylko chodzi. Więc tak. I teraz powinno już być dobrze. Pieprzeni troglodyci, zapomniałem o nich. Okej. Jak tak się chcecie bawić, spoko. Aha, no tak. Możecie się tak bawić, bo ja wam nic nie zrobię nawet. <sighs> 69 zdechło, hu, hu, hu. Dawaj to. Cię trzeba dojechać jeszcze. Gałganie. Olej ten budynek. Szukajmy jeszcze zamków, jeżeli jakiekolwiek się tu znajdują. Ach, tu macie stocznię, dobrze. Tarnum, wyczyść to towarzystwo, musisz skoczyć na jakikolwiek statek. Okej, tu są bohaterowie wroga, tu jest głupi bohater wroga, tu jest jeszcze głupszy bohater wroga, który jest jeszcze cholernie szybki. Może jakieś inferno by było obok. Ale nie ma. Bo infernem bym sobie poradził. Czy ja mam waterwalk? Mam. Okej. To ma sens. 25 na Tarnumie. Dobra, spadaj tu. Idź tu czyścić do końca. Tak, ale mam nadzieję, że już tym razem sobie poradzimy z nimi. Przynajmniej tak wygląda to na papierze, że powinniśmy już sobie z nimi poradzić. O, masz zaawansowane finanse, gratuluję. Nawet mi się nie chce tego robić. Skończ turę. No to był jakiś gałgan, nie? Wiecie co? Sobie myślę.
Nie sięgniesz? Dobrze. Nie, to nie. Pieprzyć te zamki, <laughs> szczerze mówiąc. Już mnie tak to drażni. Dojedź jeszcze tego głupka. Obunkrujmy się w tych zamkach po prostu, niech oni nam nic nie mogą zrobić. Jeszcze przejmują te zawszone kopalnie i wszystko spoko. Miesiąc plagi jest tym bardziej, więc super. To na pewno się obunkruję hardo. No, szczerze mówiąc, nie chce mi się nawet babrać z tym gównem. Zabij to. Brawo. A mogłeś go dojechać. Super. Dobra. Czubert. Taki mak jak z koziej dupy trąba chyba, jeśli się nie mylę. Szczerze powiedziawszy, to olej. Nie wiem w co. No chodź, wleć w niego. Chcesz tego zrobić. Okej. Ty gryź tego. Dobij to. Tego. Powinieneś dojechać go, nie? Brawo. Mam nadzieję, że ci się uda. 1000 ekspert. Gracy. Adela, schowaj się tutaj na tyłek. Spora szansa, że ci się uda. Pieprzyć te wszystkie wojska, które tam miałem, tak szczerze powiedziawszy. No muszę zdobyć ten amulet zawszony, a wiem, że on jest po drugiej stronie. Jezu, jak mi się te bitwy chce grać, o Jezu. Dobra, wiecie co zrobimy? Bawcie się już teraz. Ja umywam od tego ręce, moi drodzy. Umywam od tego ręce. Czy to by nawet było do wygrania? Nie, nie byłoby to do wygrania. Smoki by za dużo robiły. Nie byłoby jak pojechać smoki. Czy na pewno wylot bohaterem do... Sorry, aniołem do przodu to nie był najlepszy pomysł świata. Myślę, że znalazłbym lepsze pomysły na walkę. Zobaczcie. Zajmę się wlewaniem likwidu w tym czasie sobie daję szluga, bo i tak będę musiał to zrobić sobie prędzej czy później i tak. Świetny ruch po prostu komputerze. Jesteś geniuszem. Geniuszem zbrodni.
Nawet mi się na to patrzeć nie chcę już. Niech się to po prostu zakończy, ja już biorę waterwalk i idę tam zamknąć ten temat. Może powinienem był to zrobić w ogóle 300 lat temu. O, Bloodlust, dobry pomysł. Dobrze, brawo. Udało ci się. Udało ci się, jestem z ciebie dumny. Mensor musi podejrzewać, że nie jestem tym, za kogo się podaję. Nie winię go za jego paranoję. Chciałbym tylko, żeby nie była skierowana przeciw mnie. Co będzie, jeśli odkryję, że jestem Tarnumem, królem barbarzyńców? Dla tych ludzi jestem niczym koszmar. Wszystko, co mnie wiedzą, to to, że byłem największą zmorą ich niedalekiej przeszłości. Ale fakt, że umarłem, musi zbijać Mensora z tropu. Coś podejrzewa, ale w końcu jak mógłbym być kimś, kto nie żyje? Mam nadzieję, że da mi spokój, nim zda sobie sprawę, że zmartwychwstanie jest tak niemożliwe, jak powszechnie sądzi. Bomba. Jest i artefakt. Chorągiew arcydiabłów do pociśnięcia. Szczerze? Zdobywajcie co chcecie. O Jezu, jeszcze jedna pasjonująca bitwa przede mną. Zapomniałbym. Zamkiem obronię chyba. Co za głupek. Dlaczego mnie zaatakował? Ja się naprawdę samym zamkiem obroni. No, chyba że mnie czarami zaatakuje. Nie, no już nie mam many. Co za debil. Wejdź tylko do fosy, to cię zabiję. To on defenduje? Okej. No komputer pewnie by do niego wyszedł i wtedy miałbym może szansę, ale... <laughs> Ale ja nie wyjdę. Nawet jeszcze mi balista nie potrafiła zabić jednego goga. O, brama. Brawo, wygrałem. Nie. O nie, co ja teraz zrobię? Co ja teraz zrobię? O Boże, wola Boga. Zabiję mu beholdery, to jest wszystko, co zrobię. Brawo. Super.
Jestem już zaraz obok artefaktu, teraz już sobie nie odpuszczę. Miałem znowu mieć całą rundę po prostu ganiania się za tym wrogiem, to mi się tak wkurzył. Czy cię dojadę w jednym strzale? 4300. Jakbym cię odpowiednio zluzował na początku, czyli na przykład przypieprzył ci implozję na ryj. O, przeklęta ziemia, zapomniałem. To jak mogę ci przywalić jeszcze tak, żeby ci trochę upokorzyć? 490 na twarz. I teraz tak. Spoko. Mam cię. Mam to. Tarnuma. Wreszcie patrzę na twarz Tarnuma, mam do ciebie tylko jedno pytanie. Dlaczego sprowadziłeś swych ludzi na złą drogę? To do ciebie, starzec, kieruję to pytanie. Wydaje ci się, że rozpoznajesz tego starca, ale to przecież niemożliwe. Byłem zły, wybacz. Starzec potrząsa głową, odchodzi pogrążony w smutku. To trzeba było zrobić 3 odcinki temu. Wybaczcie mi. Królowa dowodzi. Tarnum musi pokonać wszystkich wrogów. Ani Tarnum, ani królowa Alison nie mogą zginąć. Wszyscy bohaterowie są ograniczeni do 32 poziomu. To, bo Tarnum nie może tego wziąć. Mam sojuszników teraz, okej. Okej.
Odzyskawszy wzrok dzięki amuletowi magicznej wizji, książę Dizelisk zboczył ze swej drogi, by pomóc królowej Alison uratować duszę jej ojca. Użyczył nawet swych oddziałów, by przyspieszyć jej działania i zaoferował życie Jorma w podzięce za jej prezent. Przyjęła ten podarunek mimo ostrzeżeń Tarnuma.
Budowa zamku to długotrwały proces, ale dusza Gryphonhearta już dość się nacierpiała, więc Dezelisk ustąpił Alison jeden ze swoich miast tego typu Inferno, aby mogli szybciej znaleźć Jorma. Miałem pewne obawy co do dalszych układów z tym demonem, szczególnie teraz, gdy zamierzamy wspólnie z nim walczyć. Ale królowa Alison jest zadowolona z układu, a odkąd do nas dołączyła, przekazałem jej większość obowiązków. Wciąż mam na nie oko, ale chcę, by żołnierze wiedzieli, że to ona prowadzi ich do walki. Dużo już czasu upłynęło, od kiedy ktokolwiek z nas widział światło dzienne i potrzebujemy każdego wsparcia morale. Aha, Alison, jesteś, rozumiem, rycerzem. No to nie wiem, ja tobą gardzę, ja tobą nie mam zamiaru nic robić. Bo ja mam dużo lepszych bohaterów. Czyżby tu była zbroja cudów? Nie wiem, czy to jest bóg mapy, czy faktyczny zamysł, ale... O, ratusz mogę mieć w pierwszym dniu, fajnie. Balistę ja posiadam, nie? Posiadam balistę, tak. To wystarczy mi do czyszczenia wrogów. Okej. Daj mi expy. Kim wy jesteście? Jeżeli nie masz ifrytów sułtańskich, to jest po tobie.
Nawet jednego nie zabił. Dobra, no właśnie. Ach, ta redukcja obrażeń, co? Magiczna po prostu. Jest po prostu taki dysonans między statystykami. Uch, brawo. Teraz tak, Alison, możesz się do czegoś przydać. Mianowicie podniesiesz mi artefakt i mi go dasz. Bardzo dobrze. Nawet sobie go odbiorę. Angelic Alliance! Hooray! Kim wy jesteście? Drużyna arcydiabłów. Chyba do pojechania. Tu jest jeden oponent, czy to są moi sojusznicy, tak? Khalid, a to jest Oktawia. A i ta Oktawia jest nawet mocna. A Khalid? Nie jest jakoś mocny specjalnie. Nie, też jest mocny. Zbieraj to. Kim ty jesteś? Edrikiem. To też sobie spokojnie powinieneś dać radę tutaj. Zatem jakiś... A, strefa zimna, załóżmy na wejście. Balista by mu się też przydała. W sumie każdemu mojemu bohaterowi mógłbym dawać balistę na start. Niezależnie od tego, czy posiada umiejętności, czy nie. Generalnie tym się dobrze dosyć czyści. Za sakwę złota powiem ci, co jest za bramą. Wszystkie informacje kiedyś ci się przydają, więc płacisz to sumę, której zażądał mały człowieczek. Tam jest przeogromny skarb. Walka z demonami, które go pilnują, może się okazać warta wysiłku, jeśli tylko masz dość żołnierzy. Jasne, że mam. Przede wszystkim mam dość many, a nie dość żołnierzy, żeby was pojechać. Tak bym chciał rzucić czar. No niech to pies. Musimy zatem strzelić inaczej. Kula ognia. 15 many, a to 12. To wolę to. Stańcie w kupce, żeby był taki piękny setup na Inferno. Nawet zejdę wam w dół. Ach, ty się wysunąłeś z tego. Czary. O, dobrze. Wlatuj w niego. To jeszcze raz. Dobra, weźmy to, zakończmy tą błazenadę, bo jest to nieco irytujące. I lecisz tam, Caitlinka. Zatem czyścisz tutaj. No, jakaś kopalnia złota jest pod nami. O, szatany. Dobrze. No to ty masz łuczników, to już w ogóle jest pozamiatane. <laughs> Okej. No i co? Co ty planujesz zrobić, przyjacielu? Jednego dojdzie łucznik, jednego sobie uderzy. Spokojnie sobie dam radę.
No za dobre statystyki, żebyście mogli mi cokolwiek zrobić. No co wam powiem, no. Nie oszukujmy się. W ogóle. Wszyscy tutaj nawzajem. Nie zwróciłem uwagi, co ja muszę tutaj zrobić w tej mapie. Muszę zapisać mapę i zobaczyć. A i tu są chyba te skarby, bo widzę, że ten teleport chyba tam prowadzi. Oczywiście oni nie muszą z nikimkolwiek walczyć na początek, bo są komputerem, prawda? Kraina pełna wyziewów siarki jest kiepskim miejscem na jakąkolwiek ceremonię, ale na oczach wszystkich pasowałem dziś uroczyście królową Alison, rycerza. Była zaskoczona, gdy poprosiłem, by ugięła kolano i przysięgła wierność Rafii. Łzy napłynęły jej do oczu. Gdy wstała, dałem jej swój miecz, powiedziałem, to mocne ostrze, moja królowo. Służyło mi dobrze przez lata, których nie zliczę. Bardzo ci dziękuję, rycerzu Tarnum. Odwróciłem ją ku tłumowi i krzyknąłem. Na cześć nowego rycerza królowej Alison Gryphonheart. Zasłużyłam swój tytuł i na miecz. A, lamer, pozer. Zapiszmy grę i spróbujemy z arcydiabłami. A muszę tu kogoś rozjechać. Okej. Spróbujmy. Okej. Nie powinno być takie trudne. Okej. Nie, że mi to coś dało jakoś bardzo, ale... Ale grunt, że mam fort na wzgórzu zaraz obok zamku, więc chyba nawet okej. Nie musimy żadnego budynku ulepszać w takim razie. W sumie ty możesz podjechać sobie ulepszyć żołnierzy. Przekazać mi ich rycerzu Alison, który do niczego mi się nie przyda. Okej, to są też rzekome skarby, które miałem zdobyć, tak? Które mi się przydadzą. A, faktycznie tego jest sporo. No dobra. Nie zwróciłem uwagi. Co to jest? Znajdowanie drogi. Nie, no to nie potrzebuję tego zdecydowanie. Są czarci lordowie. Weź hajs. Zaraz sobie to odblokujemy. No spokojnie, wszystko po kolei. Zrób ratusz. Okej, skończ turę. No, to teraz już tak mocnymi bohaterami już możemy raszować wszystko, więc to się nie ma już co martwić. A musimy jakiegoś jednego wroga dojechać, tak? W tej mapie. Czy tam dwóch chyba ich było, nie? Nie pamiętam. W każdym razie te podziemia ewidentnie są moich sojuszników. O co się nie martwię. Przekaż mi was, przekaż mi też kuszników. Byłbym dźwięczny. Wjeżdżaj tutaj, Alison. No i cóż, moja droga, myślę, że świetnie się sprawdzisz stojąc w zamku. Gotując, tak jak robiłeś przez cały <laughs> poprzedni akt, o ile tak to mogę nazwać. A my pojedziemy sobie tutaj, następnie tu. Nawet chyba bez czarów ich mogę pojechać jakoś specjalnie. Zaraz mi wleci psalm mocy, to w ogóle. No dawaj, dawaj.
Okej. Całkiem miło. Co by wam zrobić? Jakaś nowa mrozu może, nie? Strefa zimna. O, tutaj. Załóżmy. No i pięknie. Może być nie takie proste. Ale przy założeniu, że mamy diabła stąd, ulepszamy go na arcydiabła, mamy pierwszy czar, nie mamy chyba pierwszy czaru, ale mamy drugi czar, to możemy ich zmieść czarem. No, fajne, te skarby się przydały, słusznie. Nie odmówię im sensu. Dobra, rób psiarnię, rób demony. No, sporo zdążymy, myślę, że zrobić w tym tygodniu. Och, moje plecy. No dobrze, już jesteśmy przynajmniej w mniejszych mapach, gdzie nie musimy się pieprzyć ze wszystkim. No i tu są moi sojusznicy. Podziemni książęta piekielni. Dobra, najpierw teraz te demoniaki śmieszne. W jakimś tutaj widzę, że łańcuch piorunów poleci na twarz w pierwszej turze chyba. Oj, zdecydowanie. Gdzie jest łańcuch piorunów? O, jest i tutaj. Na przykład tak. Nawet nie musimy na nich specjalnie jakoś czekać, odnoszę takie wrażenie. Dobrze. No i po wszystkim. Małymi armiami widzicie, jak widzicie, można wiele zdziałać. Nie przelatuję już chyba całej mapy, więc balista cię zabije? Dobrze mi się wydaje? Oj, zdecydowanie się zabije balista. No i dawaj mi tego szatana. Dobrze, mamy go. Okej, teraz ty. Jasne, że polecisz ulepszyć to. Brzmi jak świetny plan. Alison będzie biegała z wojskiem i je ulepszała w dużej mierze. Ale to jest ta przeklęta ziemia. To jest jedyne, co ogranicza mój jakikolwiek postęp w tej mapie. Jakoś tam widocznie. Skończ turę. No, jest sprawnie. Jest bardzo sprawnie. Okej, tu jest fioletowy strażnik graniczny. Grupa diablików opuściła naszych wrogów, by dołączyć do mojej armii, albo dowiedzieli się, że wspiera nas książę Dezelisk, albo został i przegabaceni przez dowódcę, który nie jest jakimś okrutnym demonem. Nie zrobili tego jednak z dobroci serca. Musimy im zapłacić. Miejmy nadzieję, że zdarzy się więcej takich przypadków. 30 diablików, Abaddon do rekrutacji. Super, moi drodzy, ale to myślę, że to świetny pomysł, żebyśmy sobie w tym momencie zakończyli, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję. W końcu, w końcu, w końcu zamknęliśmy tą zawszoną misję poprzednią. Cieszę się niezmiernie i klasycznie, ja byłem Ignacy, wy byliście wy. A to były Heroes 3 Chronicles. Podbój podziemi, przedostatnia misja. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!